Siemanko, z tej strony Piotrula, a to już ostatni odcinek z serii Włoszczowa Północ I S E D R. Screena zrobię jeszcze tutaj z faktu, że już tutaj mamy jeden przylocik i nam leci niestety. Damy mu od razu wylot. O. To będzie niezły kadr. Aż jestem ciekawy, jak mi wyszło. Oni teraz sobie powoli zapisuję. Dobra, mam dobre. Nagrzałem tyle tych screenów, że coś się znajdzie. O, jeszcze kolejne się robią. Przypominam już fakt, że to jest chyba czwarta część z tego, co pamiętam. Środa o godzinie piętnastej odcinki, sobota o godzinie dwunastej. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić następnych odcineczków. Co tu leci? pięćdziesiąt trzy sto dziewięć. pięćdziesiąt trzy sto dziewięć knapówka handlowa. Knapówka handlowa. W takim razie knapówka, czyli knapówka. Tu pięćdziesiąt cztery zero dziewiętnaście, również handlowa. Obok siebie będą stać. Kiedyś pokazałem, mogę pokazać jeszcze raz. Zachęcam obserwować te strony Simraila. Taka, że to powiem, reklama, za którą mi nie płacą. Nawet nie wiem, czy można to powiedzieć jako reklama. Tu macie mapę, co bardzo ułatwia granie w Simraila. Akurat ja jestem na P L trójce, więc no, to jestem ja.
Station Włoszczowa i wszystkie pociągi widać. Tu mamy posterunki, na których możemy się zgłębiać. Ja jestem akurat, o, tego, tego gościa przejeżdżał przez moją stację w którymś tam odcinku. O, Grodzisk jest wolny, czemu ja mnie tam nie ma? Nie wiem, miałem zamiar z Grodziska nagrać tam kiedyś odcinek, co mówiłem, a ja jestem Włoszczowa. mister Piotrula. I lista pociągów, jakie pociągi się zrespią w danym czasie danej stacji. Bardzo łatwe to złapanie pociągu, który akurat chce się złapać, na przykład z Warszawa Grochów do Jelenia Góra E I P. Można się gotować na przyjęcie pociągu. Dobra. No to mamy odpoczynek. Czekamy tutaj do momentu, aż się pojawi. Ja tak mam zamiar grać do momentu, aż się pojawi. Zapomniałem włączyć. Czy droga dla pociągu piętnasta dwanaście? Jedź. No i chyba to jest błąd, że zrobiłem przelot przez całą stację. Planowanie do piętnastej dwadzieścia trzy być na tej stacji. Potem jeszcze za niedługo mam obiad w domu, więc nie mogę być aż tak długo. Póki tak chwilowo nie mam nic do roboty, to sprawdzę, czy się ten print properties zmienił, co tam kiedyś mówiłem ja, że programuję sobie. Tak, okej. Czekaj, ja w sumie ten projekt sobie zapiszę, bo on mi się przyda na kolejny kolejny miech. Czyli na luty, luty zawiąż buty.
No oto i tak. Tak, zapiszę przez na spisanie. Dobra. Mm. Czy tu się coś zmieniło? Nie, tylko mi tu pociąg jedzie, tu mam blokadę, więc na spokojnie. No już ktoś po mnie krzyczy. No, chyba już właśnie teraz krzyczą po mnie, żebym przyszedł na obiad. Tak zwanym stylem Andrzeju, nie denerwuj się. Pojawi mi się to tu? Odśwież. No i... Coś tam, coś tam, wideo, O B S, nie zapisało mi się to tu chyba. Save. No. A jest, dobra, jest. Zapisało mi się. piętnasta jedenaście, coś tam do odjechało, więc chyba chodzi o to. czterdzieści jeden, dwadzieścia, trzydzieści cztery. czterdzieści jeden, dwadzieścia, trzydzieści cztery. Jest. Już mało brakuje, daj mi te sześć minut. Jest piętnasta siedemnaście o dwadzieścia trzy. Plus minus muszę wyjść. Palca bolo. pięćdziesiąt cztery zero dziewiętnaście. pięćdziesiąt cztery zero dziewiętnaście knapówka z postojem. Więc tego już wpuszczę tam do góry.
Tu już mi niestety stoi. sześćdziesiąt jeden sto sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt jeden sto sześćdziesiąt cztery jest botem, więc stój se ile tam. No i że będziesz miał opóźnienie trzydzieści minut. Przelot podany. Wprowadzanie ludzi w błąd jest czymś ciekawym. Dziesiąta minuta wybiła chwilę temu. sześćdziesiąt jeden sto sześćdziesiąt cztery stoi. Ten mi właśnie wyjeżdża. pięćdziesiąt trzy sto dziewięć wyjeżdża prędkością sześćdziesiąt na godzinę, jedzie z tamtej strony. O, jaki ładny, czemu to jest towarowe malowanie, pasażerska, o, pierwsza klasa, pierwsza klasa, bo żółte, czerwona to chyba Wars, zielona druga, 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 kolejna druga. Kilka drugich, dwie pierwszej klasy i Wars. Um, nie, muszę przeczekać, aż on przeleci, żeby go wpuścić na ten tutaj tor. Mhm. Jeszcze nic! Skąd on ma takie informacje, co odjechało? pięćdziesiąt trzy sto dziewięć. pięćdziesiąt trzy sto dziewięć odjechał. Proszę cię bardzo. No, zwolnij mi tutaj ten fragmencik. Mogę? Czy jeszcze nie mogę? Mogę. Dobra. sześćdziesiąt jeden sto sześćdziesiąt cztery. Przelot podany. Do Olszamowice. Mhm. szesnasta dwadzieścia jeden. Coś o tej około godzinie wbiłem tutaj, więc czekam na powiadomienie, że kolejna stacja zrobiona.
I po tej, i po tym osiągnięciu zostawiamy ten burdel na kółkach i ja już kończę tą bardzo, bardzo, bardzo interesującą serię. Cztery części dyżurnego na stacji Włoszczowa Północ. Kolejna stacja będzie Grodzisk. piętnasta plus minus dwadzieścia dwa. Bez piętnaście sekund, dwadzieścia dwa będzie. No, kiedy to będzie osiągnięcie? No, jest. Jest osiągnięcie. Starszy dyżurny. Dobra, wypierdzielaj mi stąd. Ostatniego wyprawimy, szesnaście sto sześćdziesiąt dziewięć. O, Żelisławice! Dobra, nie chcę się już o to starać. Ale i tak jedziesz na boczek. Dobra, miło się grało. Osiągnięcie zdobyte. Gram dla bez Piotrula, hej, cześć, papa.